Зараз бум на установки збереження енергії, в тому числі і в Україні. Але це дуже молодий ринок і дуже важливо розуміти не тільки теоретичні, а й практичні аспекти. І сьогодні на каналі в гостях Пйотр Машлоха, представник B T Storage, технічний координатор та інтегратор проєктів установок збереження енергії у Польщі. B T Storage займається постачанням систем збереження енергії від chint. Гадаю, цей бренд вам чудово знайомий. В тому числі B T Storage будуть відповідати за установки збереження chint і в Україні. Вітаю, Пйотр!
Cześć, dzień dobry.
Чи можете ви розповісти, наскільки великий ваш практичний досвід?
Tak, nasza firma ma kilkuletnie doświadczenie w realizacji projektów związanych z magazynowaniem energii w różnych skalach. Od mniejszych projektów poprzez oczywiście wielkoskalowe projekty liczone w megawatach. Bierzemy udział w projektach E P C, integracji z instalacjami fotowoltaicznymi oraz wprowadzaniu magazynów energii do usług sieciowych. Dzięki temu znamy zarówno perspektywę inwestora, jak i operatora oraz oczywiście wspieramy inne firmy działające w modelu E P C w tych procesach.
Dziękuję. Як саме ви підтримуєте компанії, які зараз стикаються з викликами своєї першої інсталяції установки збереження енергії?
Zaczynamy od indywidualnego spotkania, podczas którego omawiamy projekt, pomysły wykonawcy czy też inwestora. Obalamy mity, ostrzegamy o pewnych trudnościach i w dużym skrócie staramy się po prostu podzielić naszym doświadczeniem związanym z tym procesem. Mając kilkuletnie doświadczenie, wiemy, że po prostu nie warto jest tracić czas na niektóre pomysły i od razu wskazujemy tą pewną, najlepszą z punktu widzenia ekonomii drogę.
Ну от зараз типова ситуація, що краще встановити: п'ять установок збереження енергії по двісті кіловат чи одну велику на один мегаватт?
To właśnie zależy od celu inwestycji i powinniśmy to ustalić na takim pierwszym spotkaniu. Pięć mniejszych systemów daje dużą elastyczność oraz redundancję. Sprawdza się to na przykład na istniejących już wcześniej projektach, gdzie nie przewidzieliśmy instalacji magazynu energii. Z kolei większe urządzenia mają oczywiście tańszy capex, które są oczywiście montowane na przykład w kontenerach i są troszeczkę prostsze w obsłudze. Jednak na takich farmach fotowoltaicznych, które są już wybudowane, często nie znajduje się tam na nie wystarczająca ilość miejsca.
Dziękuję. <laughs> Але все одно, який термін окупності установки збереження енергії з вашої точки зору?
Dla każdego modelu przychodowego czas zwrotu jest inny. Jedna z naszych realizowanych inwestycji przy nakładach finansowych około sześciuset dwudziestu tysięcy euro osiągnie zwrot po niecałych dwóch latach. Podobna instalacja tej samej wartości czasami zwróci się w ciągu czterech lat. Dlatego prawidłowa jest, dlatego konieczna jest prawidłowa analiza i dobór wielkości magazynu stricte pod profil zużycia i konkretną inwestycję. Po prostu magazyn energii i taryfy dynamiczne nie są zawsze dla każdego dobrym rozwiązaniem.
Dziękuję, погоджуюся. Е, на які моменти варто звернути увагу під час встановлення установки збереження енергії?
Kluczowe są warunki przyłączenia do sieci, dostosowanie systemu do lokalnych regulacji, są to też kwestie oczywiście przeciwpożarowe, systemy bezpieczeństwa, czy też odporność na ataki związane z cyber security. Ważne jest też dopasowanie mocy i pojemności do realnych potrzeb biznesowych i możliwości inwestora.
Добре. Е, чи можете ви привести декілька найбільш типових помилок при встановленні установки збереження енергії?
Tak, takimi jednymi z głównych jest oczywiście niedocenienie roli E M S-u i integracji systemu w jedną całość, brak doświadczenia w konfiguracji, w konfiguracji B E S-ów pod konkretny model biznesowy, niewłaściwy dobór technologii czy też producenta, brak wsparcia projektowego, czy też braki w dokumentacji od niektórych producentów oferujących najczęściej tą najniższą cenę. No i brak doświadczenia w pracy z inwestorem końcowym, który no, w tak młodym rynku nie zawsze też rozumie swoje oczekiwania.
Dziękuję. Ну і так як ви представляєте бренд chint, який, ну, я вважаю, досить добре відомий в Україні, чи можете ви коротко викласти головні переваги перед бренду chint, установок збереження бренду chint перед іншими?
Tak, bardzo ściśle współpracujemy z Chintem, ponieważ dostarczają kompleksowe rozwiązania od początku do końca na większe i mniejsze instalacje. Jego bardzo dużą przewagą na rynku jest oferowanie przekształtników pracujących na napięciu osiemset woltów po stronie A C. Instalacje fotowoltaiczne, które są zbudowane na falownikach działających na tym napięciu, jest tam o wiele mniej modernizacji, żeby taki magazyn energii zainstalować, ponieważ możemy współdzielić transformator w takiej instalacji. I to bardzo jakby obniża koszty i ułatwia proces całej inwestycji. CHINT również ma serwis w Polsce, który jest w stanie, to nie jest taki serwis online, gdzie trzeba zadzwonić. To jest serwis, który może przyjechać na instalację, to jest serwis, który jest gotowy badać i sprawdzać urządzenia, które tam do nich trafią. Nie ma konieczności wysyłania tych urządzeń do Chin na jakieś testy czy do innych podmiotów, tak? Tylko to jest faktycznie serwis Chinta.
Dziękuję, Piotr. Ну і нагадую для глядачів, що вже одинадцятого вересня відбудеться онлайн-вебінар в межах Асоціації сонячної енергетики України, де всі ці моменти будуть розглянуті набагато більш докладніше, і також будуть і представники chint. Реєстрація безкоштовна, але запис буде доступний лише представникам Асоціації сонячної енергетики України. Запрошую, не пропустіть. Dziękuję bardzo, Петр. Було дуже цікаво і корисно, і ще раз запрошую всіх на семінар.
Super, zapraszamy na webinar.